W Poznaniu kropka p l. Poznań w minutę.
Hiszpańska turystka chciała zobaczyć Dolinę Warty, więc weszła na przęsło mostu Świętego Rocha. Szczęśliwie policji udało się ją bezpiecznie ściągnąć, a sytuację wypatrzył w monitoringu strażnik miejski. Minister Przemysław Czarnek grozi rektorowi Uniwersytetu Ekonomicznego w Poznaniu. Uniwersytet odwołał spotkanie z posłem Konfederacji po proteście ponad dwustu studentów. Minister wysłał do rektora list z żądaniem wyjaśnień i grozi odwołaniem rektora. Sześć tirów z targów w Mediolanie trafiło do poznańskich targów, skąd wyjadą do Ukrainy. Łączna wartość pomocy humanitarnej, która się w nich znajduje, to prawie milion złotych. W środku jest jedzenie, ubrania czy zabawki dla dzieci. Mandat wyższy od wartości auta dostał dwudziestolatek, który Fiatem Seicento jechał ponad sto trzydzieści po terenie zabudowanym i wyprzedzał na pasach. Sprzedaż auta nie pozwoli mu uzbierać na mandat, bo ten wynosi pięć tysięcy złotych.
W Poznaniu kropka p l. Poznań w minutę.